Ahoj, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Bitwy Epickie, a dzisiaj zapraszam Was na bitwę krążownikiem dziesiątego poziomu, jest to krążownik Colbert. Moi drodzy, bardzo dużo ludzi zastanawia się, czy kupować ten okręt, czy nie. Jest to okręt bardzo e, ciężki do pływania, ma krótki zasięg artyleryjski, jest to miękki okręt, także naprawdę, żeby popływać tym okrętem, trzeba mieć e, troszeczkę wiedzy, a taką wiedzę ma kapitan, który pokazał tą bitwę i chciałby się z wami tutaj swoją bitwą pochwalić. Moi drodzy, zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, z którego dowiecie się, jakie mam okręty w testach i co najważniejsze, robię powtórki waszych bitew. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja was serdecznie i gorąco zapraszam do pooglądania tej przepięknej bitwy na krążowniku dziesiątego poziomu Colbert. Już nasz niszczyciel wyświecił, pokazał Colbertowi okręty, do których będzie można oddawać strzał. W międzyczasie nasz Colbert również jest wyspotowany, dostaje tutaj jakieś obrażenia od krążownika Donskoj i pociski przeciwpancerne, moi drodzy, lecą w kierunku tego rosyjskiego krążownika. Zobaczcie, jest tam trafienie, ależ tutaj kapitan próbuje ogrywać i jeszcze mamy Haalanda. Zobaczcie, jest i Haaland, jest on bardzo blisko, pięć kilometrów i tutaj Colbert czym prędzej próbuje zlikwidować, zatopić ten okręt, aby pomóc tutaj koledze i ten kolega już w tej chwili może jemu tutaj podziękować. Jeszcze jest Salem, zobaczcie, Salem jest coraz bliżej, on się zbliża. Tak jest, no i w tym momencie kto będzie lepszy? Czy ten Salem będzie uciekał, czy ten Salem będzie atakował Colberta? No i teraz pociski przeciwpancerne, pokazuje się kadłub tutaj Salema, jest jedna salwa, druga, trzecia, zobaczcie, topnieje w oczach, co ten kapitan na tym Salemie robi, zobaczcie, wypłynął no i lekceważąc tutaj Colberta mamy już dwa zatopienia. No niesamowite, co ten kapitan tutaj na tym Salemie odstawił, no ciężko sobie powiedzieć, no i bardzo dobrze, ale to się tutaj pierwsze minuty bitwy, ale się tutaj działo i zbliża się a raczej odpływa pancernik Izumo. No, kapitan przejmuje już tutaj punkt Charlie i szuka sobie następnych okrętów tutaj, które mógłby, moi drodzy, zlikwidować, zatopić. Za chwilę się okaże, co się będzie tutaj dalej działo. Na celowniku Colberta pokazał się przed chwileczką Giuseppe i my mamy w tej chwili niszczyciela Yugumo. osiem kilometrów, on troszeczkę tam płynie tyłem i kapitan Mashido na Colbercie, na krążowniku Colbert czeka, aż ten niszczyciel wypłynie za góry. Już się zatrzymał, zobaczcie. I powoli Yugumo rusza do przodu. On będzie chciał zapewne, być może, tak myślałem, że będzie chciał opłynąć wyspę, a tutaj kapitan Mashido już czeka na niego. Jest tam Santander, krążownik jedenaście i pół kilometra, jedenaście kilometrów pięćset metrów od Colberta. Colbertem zbliża się coraz bliżej do górki, gdzie jest niszczyciel Yugumo. No zobaczmy, czy będzie tutaj walka z krążownikiem. Jest Yugumo, pokazał się Yugumo i tutaj nagle niespodzianka. I zobaczcie, jest strzał jeden, drugi, Yugumo, no on po prostu, no znika w oczach, no. Jest następne zatopienie. I jeszcze jest, zobaczcie, Santander. Santander, on tutaj, on daje salwę do Colberta. Colbert próbuje się ratować i jest tutaj strzał za strzałem, strzał ze strzałem, próbuje go tutaj podpalić. Jest podpalony. Czy ten Santander polegnie, czy Colbert tutaj nie będzie miał szans z Santanderem? I mamy tutaj, zobaczcie, wieże uszkodzone. Colbert się wycofuje z pola walki i jeszcze jest obijany od Montany i Colbert znowu następny strzał. I jeden, drugi, zobaczcie, i jest tam trafienie. Ładnie tutaj, zobaczcie, jest podpalenie, ależ te szybkie przyładowanie tutaj robi konkretną robotę. No ten Mashido jest niesamowity na tym swoim okręcie. Zobaczcie. Santander i Colbert. Który będzie lepszy? Zobaczcie. Ależ go tutaj kroi. Co fakt faktem, ten, te obrażenia są znikome, są małe, no ale mimo wszystko Santander topnieje. No i Colbert. Colbert do naprawki minutę jedenaście sekund, no i jest zatopienie. Jest zatopienie. No to jest niemożliwe, to jest naprawdę niemożliwe. Człowieku, co ty wyrabiasz na tych okrętach? No, zlikwidował tego Santandera, zapewne ten kapitan na Santanderze nie zapomni tej walki z Colbertem. Moi drodzy, jak długo będzie pogrywał.
Pokazała się, pokazał się pancernik Montana, jest tam również e, pancernik e, Schlieffen, który ma tutaj bardzo dobrą artylerię dodatkową. Zobaczcie, i tutaj kapitana Colbercie próbuje za wszelką cenę e, tutaj zatopić tą Montanę. Jest tam jedno podpalenie, zobaczcie, jaka tęcza tych pocisków. No i czekamy, aż w końcu się pokaże tutaj pancernik e, Schlieffen. Jest, pokazuje się, jest tam podpalenie. Zobaczcie. Z tych pocisków leci. Kapitan stoi za wyspą, ma ładne tutaj przybicie. No i zobaczcie, co się robi z tym pancernikiem. To niemożliwe. Zobaczcie, on się topi w oczach. Zobaczcie. Tak jest, już poszła flara z pancernika. Ratuj się kto może. Mashido atakuje. I ostatnie, patrzcie, no zjadł go całego tymi pociskami. <laughs> Jest Kraken uwolniony. Główna ofensywa. No niemożliwe. No, no naprawdę superancko. No i teraz Montana. On oddał tutaj strzał do Colberta. Nie zaczepiaj, nie zaczepiaj Colberta, bo Colbert za chwilę potraktuje ciebie tak samo jak tamtego przed chwileczką pancernika. Jest podpalony, jest podpalony, zobaczcie. Jest wsparcie, odznaczenie. Ależ on tutaj, łowca, jest oznaczeń i medali, zobaczcie. No i co tam Montana? Po coś drażnił Mashido, zobaczcie. Pięknie to wszystko wygląda. Jest Clausewitz. No i Colbert próbuje również zlikwidować tego super krążownika. Odkręcił tutaj jednak ten Clausewitz trafia. No i jest podpalony. Też tutaj naprawdę ładnie to wygląda, zobaczcie. Ładne wyprzedzenie. No tyle pocisków, no grad pocisków spada na tego krążownika. Jest duży kaliber. Zobaczcie. Och, tutaj siadło troszeczkę od krążownika i tutaj dobija Colombo i mielibyśmy następne zatopienie.
No i kapitan podpłynął troszeczkę tutaj za wyspę. Ładny ma przestrzał na pancernika i teraz może spokojnie do niego strzelać, zobaczcie. No, podelektujcie się tą bitwą. Zobaczcie, co on wyprawia z tym pancernikiem. Chciałby się zaśpiewać piosenkę Jesteś szalona. <laughs> Bardzo ładnie. Ależ on tutaj naprawdę rządzi. I podpalone. Zobaczcie, ile tutaj kolega już zdobył medali. Odznaczeń medali. pięć zatopionych ma okrętów. Odznaczeń i medali już nawet nie liczę i damage wciąż rośnie. A na chwilę obecną jest dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. I dalej damage rośnie. Kapitan na krążowniku Colbert zbliża się powolutku do pancernika Montana. Będzie chciał tutaj zapewne jeszcze postrzelać do tego pancernika. Znika Montana. No i pięć minut do końca bitwy. Czy uda się jeszcze zatopić tegoż pancernika? Jest, pokazał się. dwanaście kilometrów od Colberta znajduje się pancernik Montana. I tu nagle zobaczcie. Jest, jest, jest Colbert. Jest podpalenie. Zobaczcie, i damage rośnie, zobaczmy. No i teraz trzeba uważać, bo obrócił wieżę swoich dział kapitan na Montanie w kierunku Colberta. Czy w ogóle zdąży jeszcze oddać strzał? I oddaje strzał. No teraz uwaga, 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 bo lecą pociski przeciwpancerne. Czy... No zobaczcie, ależ fart udało się tutaj e, uniknąć tych pocisków. No prawdopodobnie by teraz jak dostał tymi pociskami, to by się naprawdę działo. dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć, moi drodzy, damage'u na koncie kapitana Mashido, który płynie na krążowniku Colbert. No i znowu Montana. Jest Montana. Zobaczcie. Jest znowu podpalona Montana. No, czy się uda zatopić tą Montanę? Oj, teraz poszła salwa ze wszystkich dział do Colberta. Aj, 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 uj, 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 ale i tak pięknie, zobaczcie. No i potężny damage jest zrobiony.